Maluję do rana, dobra zabawa, nie przestawaj, dawaj, dawaj. Tańczy jak szalona, krzyczy, piszczy, to jest ona.
Raz, dwa, trzy. Wiem, że ciebie tylko chcę i taki też mam cel, bo obok wszystkich dam, to ty wyróżniasz się. W marzeniach moich wciąż po głowie chodzi myśl, jak zdobyć ciebie dziś. Głowie wysoko! Ona sobie ma coś takiego, wszystkich kusi wciąż do złego. Ona w tłumie świeci jak gwiazda, wyrwać ją, co to za jazda? Każdy jej dotyk działa na mnie jak narkotyk. Kiedy jest bardzo blisko, wiem, że płonie we mnie wszystko. W górę, górę, górę! Wszyscy skaczą! Do nieba, do nieba, wyżej, wyżej, wyżej! I tak się bawi najlepsza publiczność. Jest energia, jest moc i będą nagrody. Uwaga! Go! Uderzam na imprezę, bo tam nie będę sam. Zawieszam nagle oko na widok jednej znam. Takiej seksownej lali nie było dawno tu. Jej widok mnie zniewolił, aż mi zabrakło tchu. Gdzie są wasze dłonie? Co to jest za dziewczyna? Czy ktoś podpowie mi? Gdy ciało twe wygina? I nie ma drugiej takiej, co ciało takie ma. Nie mogę się powstrzymać, miód malina. W górę, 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 górę.
Wszystkie dłonie w górę.
W górę, w górę, w górę, w górę. Uwaga. Jeszcze wyżej! Wielkie brawa dla was! Ja będę podpowiadał. Ale nie tańcz jeszcze, nie tańcz. To nie konkurs tańca. Ale pomożecie mu! Ty śpiewasz Miód Malina, głośno, głośno. Dobry jest, dobry, a ty śpiewasz pierwszą zwrotkę. Miód wyszedł najlepiej. Wiesz, jak się zaczyna? Jak się zaczyna? Nie Rafał, tylko jak się zaczyna?
Uderza na imprezę.
Dobra, śpiewaj.
Uderza na imprezę, bo tam nie przyszedł czas. Na górę lubię disco, na impreza raz.
Dobry jest!
Takiej seksownej lali nie było dawno tu. Jej widok nie
I dopingujemy, dopingujemy ręce w górę!
Dobra, ty śpiewasz refren. Refren. I...
Jest dobrze. Czy ktoś podpowie mi?
I nie ma drugiej takiej, co ciało takie ma. Nie mogę się powstrzymać, miód malina.
Dobra, wielkie brawa, wielkie brawa. Mamy już.
Aż mi zabrakło słów.
Jest dzisiaj sam. Kolego, wygrałeś jednym głosem. Zróbcie dla niego hałas! Jak powiedzieliśmy, nikt nie kłamał, nie ma żadnego oszustwa.
Dokładnie, a nagrodą Voucher na 1500 zł na szkolenie auto.
Gratulacje. Pięknie.
Poziom zaawansowany.
Wielkie brawa, kochani, wielkie brawa. A więc warto, warto nieraz zaśpiewać Miód Malina. Cześć, formacja Mikpa!
Zero smutku, zero złości, jest impreza po całości. Zero smutku, zero złości, mamy weekend po całości.
Moja historia jest wprawdzie krótka, mało pamiętam, lała się wódka. Było nas wielu, raz też były, klimat zaczynał robić się miły. Pewna dziewczyna ma na mnie oko, myślała pewnie, że jestem spoko.
Się na mnie ciągle uśmiecha, w końcu już nie wiem, coś mnie czeka. Pomóżcie! Ostatni raz dzisiaj, raz, dwa, trzy, wow!
Moi drodzy, powitajmy gości honorowych dzisiejszej imprezy, na którą przybyli rektor komendant Wojskowej Akademii Technicznej, pan generał brygady profesor Zygmunt Wierczyk, prorektor do spraw kształcenia pan profesor Jarosław Rutkowski, prorektor do spraw studenckich pan doktor Stanisław Konatowski, a także dziekan Wydziału Mechatroniki i Lotnictwa pan profesor Radosław Trębiński. A już teraz proszę pana generała i oddaję mu głos o oficjalne rozpoczęcie dzisiejszej imprezy.
Kochani, zajmę wam parę sekund. Jesteście na największym kampusie stolicy. Nie wiem, czy sobie zdajecie sprawę. A ta impreza to jest przykład, że udostępniamy wam coś niezwykłego. To jest pas taktyczny Wojskowej Akademii Technicznej. I jeszcze jeden akcent związany z Wojskową Akademią Techniczną. Popatrzcie tam na tym wzgórzu, z tej strony. To jest element, który tylko tu zobaczycie. Ja teraz wydam komendę, ale wcześniej ogłoszę otwarcie Megawatu i Juwenaliów Wojskowej Akademii Technicznej. A dla Zespołu Historycznego Wojskowej Akademii Technicznej wydam komendę salwą honorową ognia. Bawcie się dobrze i bezpiecznie.
Gdy byłem u ciebie wieczorem i kochaliśmy się, szeptałaś mi czułe słowa, na dobranoc mówiłaś mi, że nie dla mnie jest chłopak z gitarą, nie dla mnie taki jak ty. Gitara twoja jest brzydka, śliczny jesteś ty. Że nie dla mnie jest chłopak z gitarą, nie dla mnie taki jak ty. Piosenki twoje Są brzydkie, śliczny jesteś ty. Dłonie w górę, nogi śmiało! Klaszczemy jak najmocniej. Aj, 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 w twoich oczach widzę raj. Aj, aj, w sercu mi graj. Aj, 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 co masz sobie, to mi daj. Aj, aj, jeszcze mi graj. Aj, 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 w twoich oczach widzę raj. Aj, aj, w sercu mi graj. Aj, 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 co masz sobie, to mi daj. Aj, aj, jeszcze mi graj. W górę! I razem! Aj, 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 w twoich oczach widzę raj. Aj, aj, w sercu mi graj. Aj, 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 co masz sobie, to mi daj. Aj, aj, jeszcze mi graj. Aj, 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 w twoich oczach widzę raj. Aj, aj, w sercu mi graj. Aj, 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 co masz sobie, to mi daj. Aj, aj, jeszcze mi graj. Aj, aj, jeszcze mi graj. Aj, aj, jeszcze mi graj. Przez te oczy zielone oszalałem. Gwiazdy chyba twym oczom oddały cały blask. A ja serce miłości spragnione ci oddałem. Tak zakochać, zakochać się można tylko raz. Przez te oczy zielone oszalałem. Gwiazdy chyba twym oczom oddały cały blask. A ja serce miłości spragnione ci oddałem. Tak zakochać, zakochać się można tylko raz. Zabiorę cię na dziką plażę, gdzie złoty piasek i skadane. Wyznam ci szeptem to, o czym marzę. Wyznam ci szeptem to, o czym śnię.
Kochana, wierzę, wierzę w miłość. Kochana, wierzę, wierzę w nas. O, i to, co nam się przydarzyło, niech trwa po wieczny, wieczny czas.
Mamy to, czego nie ma nikt inny. Cenimy ten naturalny kształt. Gościa lepsza niż whisky i dżiny. Najlepsze u nas, cokolwiek byś chciał. U nas są szukani pływane, delikatne, rumiane jak chleb. Nie ma lepszych od naszych Słowianek. Ten, kto widział i próbował, ten wie.
Janko, jabłeczko, czy pamiętasz chłopca który kasnął wieczorami
Wieczorami
Janko, jabłeczko,
A chłopiec!